Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, aby wszyscy uwierzyli przez niego. Czy słucham też tych, który, którzy dają świadectwo prawdzie? Czyli czy znam głoszenie Kościoła? Czy utożsamiam się z katechizmem Kościoła katolickiego po to, żeby być dla kogoś Janem, żeby zaświadczyć o Słowie? Przez to, tak jak mówiłam, przez to, że codziennie piętnaście minut, pół godziny, tyle ile mogę, tyle ile mo- jest to możliwe, mozolne, czasami zasypiam nad tym słowem, dobra Panie Boże, chcę teraz z Tobą być. To nie motywacja zmienia życie, to nawyki zmieniają życie. I nie ma inspirującego cytatu z Księgi Mądrości albo z Księgi Przysłów, tylko jakiś, nie wiem, na przykład z Księgi Liczb, jakie, jakie długości mają, ma, ma świątynia. I to też ma, i to też jest Słowo Boże. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Czy jestem świadectwem dla innych? I yy, czy mam świadomość tego, że jestem, mogę być jedyną Ewangelią, którą przeczyta drugi człowiek, nie? Zwłaszcza ten, który nie zna Ewangelii. Wiecie co, miałam taką sytuację jakiś czas temu, jak powiedziałam człowiekowi, opowiedziałam piętnasty rozdział Ewangelii Świętego Jan, Łukasza, przepraszam, przypowieść o synu marnotrawnym. Ja nie mogłam wyjść z podziwu, to w ogóle dla mnie był przeturboprezent. Ten człowiek nigdy w życiu przedtem nie słyszał o tym fragmencie Ewangelii. Ja tak, o Boże, naprawdę nie słyszałeś? O Jezu, to ja ci, opo- to ja ci opowiem. Ta Ewangelia, w ogóle kto o tym nie słyszał, tak? A to było tak, o matko, o matko, ja teraz mogę człowiekowi, pierwszy raz w życiu on ode mnie usłyszy przypowieść o synu marnotrawnym, o ojcu miłosiernym, nazywaj to jak chcesz. Czujecie to? W ogóle macie zachwyt nad tym, że możecie ogłaszać ludziom Ewangelię? Że to jest po prostu przenajbardziej zarąbista rzecz, jaka... Co więcej będzie fajniejszego? Przynajmniej mnie to jara. Dlatego właśnie bardzo chcę głosić. I czy moje tak? Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Czy moje świadectwo jest prawdziwe? Znaczy, nie ma takiego słowa, uprawdziwiane przez Chrystusa, przez to, przez świadome, pełne uczestnictwo w życiu Kościoła, na tyle, na ile jest to możliwe. Ja czaję, że nie wszyscy mogą przyjmować sakramenty, okej, ale możesz iść na adorację. I zawsze, niezależnie nad tym, od tego, na jakim etapie wstępowania w, kościele, w Kościół, czy bycia w Kościele jesteś, zawsze masz Słowo Boże.
Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Czy mój świat emocji, relacji, pracy, mój świat domu, w szkole, myśli, przede wszystkim myśli, modlitwy, staje się przez to Słowo, które jest Bogiem. I o, tutaj będzie mocno, to mi się podoba. Świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. I no właśnie, jak ja używam tego słowa, które mam? Czy nie utrudniam innym zobaczenia Chrystusa, Ewangelii przez czcze gadanie, plotki, nieprawdę, nie wiem, przez, przez kłamstwo, zazdrość, fałsz i to uważam, że jest najgorsze, to co teraz powiem, przez używanie Słowa Boże, Bożego przeciwko komuś. Nie znoszę po prostu płakać mi się, ale autentycznie płakać mi się chce i nie dzierżę tego i nie, trudno mi bardzo zrozumieć, jak ludzie używają Słowa Bożego. Ci teraz tak dowalę tym Słowem Bożym, ci udowodnię, jak ty się bardzo mylisz. Przecież gdzie tu jest jedność? Przecież my jesteśmy Kościołem. Bo mnie się wydaje, że bratersko upomnieć to nie jest dowalić komuś Słowem Bożym. Ja ci teraz do... To jest, to jest okropne, bo moim zdaniem, i oczywiście ja mogę tutaj być turbo naiwna i trudno może jestem. Według mnie trzeba upomnieć z miłością, czułością i serdecznością. Ja nieraz mnie się burzy, kurde, widzę, no widzę, że, że ktoś robi błędy. Tak, Sandra? Masz w sobie tyle miłości, czułości i serdeczności, żeby powiedzieć jej, że to jest błąd, ale nie po to, żeby mu dowalić, tylko żeby mu podać rękę. Masz to w sobie? Jest taki jeden, który dniem i nocą, dniem i nocą oskarża dzieci Boże przed tronem Boga. Może używa Słowa Bożego, żeby udowodnić Panu Bogu, jak beznadziejni jesteśmy. Na szczęście ani życie, ani śmierć, ani aniołowie, ani to, co głębokie, nie jest w stanie nas odłączyć od miłości Chrystusa, co nie znaczy, nie zwalnia nas z obowiązku bycia jak najlepszymi katolikami. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Czy żyje jak własność Boga? I tu jest super, bo tak trochę możemy być przygnębieni. Ja trochę tak miałam, że tak mm, smuteczek. E, ale wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. I to słowo daje ci moc, daje ci turbo power. Co da, dostajesz w zamian? Tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. I w sto ósmym punkcie możemy pojechać w dół. Wiara chrześcijańska nie jest religią księgi. Chrześcijaństwo jest religią Słowa Bożego. Słowa niespisanego, lecz wcielonego i żywego. Aby słowa Pisma Świętego nie pozostawały martwą literą, trzeba, by Chrystus, wieczne Słowo Boga żywego, przez Ducha Świętego oświecił nasze umysły, abyśmy rozumieli Pisma.
Rozumiesz, że Bóg to już nie jest tak, że, że musisz żyć tak jak ci, no dobra, gene, jesteśmy zależni od genetyki. Rozumiesz, że to słowo tak diametralnie przeniknie twoje życie, że to będzie nowa jakość, będziesz nowym człowiekiem, że wcielony Bóg, Jezus Chrystus, chce zamieszkać w tobie jak w Maryi, że chce, żebyś oglądał Jego chwałę, a Słowo stało się ciałem, zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Czy to jest twoja intencja, żeby bardziej się spotkać z Bogiem żywym w Jego Słowie, niż otrzymać to, co chcesz? Bardziej się z Nim spotkać, niż być uzdrowionym. Niż być w dostatku. Czy bardziej chcesz Go słuchać, niż Mu mówić? I czy Bóg chce, żebyśmy byli uzdrawiani? Z całą pewnością, mocą i w ogóle wszystkim na pewno pewnikiem. szesnasty rozdział Ewangelii Świętego Marka, czego tutaj nie ma. Werset osiemnasty. Na chorych ręce kłaść będą, ale wcześniej werset piętnasty Ewangelii Świętego Marka. I rzekł do nich, idźcie na cały... szesnasty rozdział Ewangelii Świętego Maria, Marka, wersety, niech będzie, że od piętnastego do osiemnastego. To jest taki sztandarowy w ogóle posłańczy, fajne tutaj mam rzeczy napisane, tekst. I rzekł do nich, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Wiara będzie, bierze się ze słuchania, a to, co się słyszy, to jest Słowo Boże. Czyli ku zaskoczeniu nas wszystkich znowu wracamy do Słowa. Czy Bóg nie chce ci dawać wszystkiego, co najlepsze, najwspanialsze, super pracy, relacji, dostatku? Tak, jeśli to służy Jego chwale i twojemu zbawieniu. Czy chce, żebyś był, była zdrowa, zdrowy? Tak, jeśli to służy Jego chwale, świadectwu innych i twojemu zbawieniu. Tylko, czy ja, co ja najpierw chcę? Spotkać się z Bogiem żywym? I Panie Boże, wiesz, jak dasz to uzdrowienie, w ogóle super, nie? Chcę świadczyć o Tobie, co zrobiłeś w moim życiu. Najpierw chcę spotkać się z Tobą. I ja uważam, takie jest przynajmniej moje rozeznanie, że wszystko zaczyna się od tego, żeby pragnąć Jezusa. No ale ja nie pragnę. To się pomódl, żebyś pragnął. Czy myślicie, że, że mnóstwo ludzi to tak, tak mieli? Przypuszczam, że cała masa ludzi yy, modliła się najpierw, na przykład Ignacy tak na pewno miał. I on mówi, nie chce ci się chcieć, to pomódl się, żeby ci się chciało chcieć. Nawet nie chce ci się modlić, to się pomódl, żeby ci się chciało modlić, żeby ci się w ogóle pomódl się. I Pan Bóg i szatan potrzebują szczeliny do tego, żeby zrobić Najlepsze bądź najgorsze rzeczy w twoim życiu. I nie mówię, żeby nas zawstydzać, żeby było nam niemiło, głupio, czy żeby nas zdemotywować, chociaż motywacja uważam, że nie jest nam potrzebna, tylko dzielę się wszystkim tym, co gdzieś tam mi zagrało. W zeszłym tygodniu miałam taki moment, przychodzę sobie na adorację, myślę, o fajnie, Panie Jezu, będziemy trochę razem przed mszą. I wiecie, zero skupienia. To ja tutaj teraz przychodzę, taki wysiłek robię. I przychodzę na adorację i mam po prostu mnóstwo rozproszeń. I słyszę, bo myśli wasze, możemy na dół, nie są, yy, myśli moje nie są waszymi myślami, a drogi wasze nie są moimi drogami. Ja tak, no wiesz, Panie Boże, to już wiemy. No to może pójdziesz do tego fragmentu. Więc poszłam do tego fragmentu. I, bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Ja tak myślę, Ty jesteś cierpliwy, Boże, że Ty znasz mnie, ja nie muszę przed Tobą niczego udawać. Ty mnie znasz i Ty wiesz, gdzie są moje myśli i dajesz mi szansę nawrócenia. Zaiste podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi i nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne. Wpierw, zanim nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Zobaczyłam, że Pan Bóg jest cierpliwy i uparty, że On jakby ma świadomość tego, śmieszne, nie? Pan Bóg ma świadomość, że, że właśnie ja chcę, ja chcę, żeby było, ja chcę, wiesz, Panie Boże, tak jak Ty, a nie mogę się skupić. A Pan Bóg daje, On właśnie nie ma tak, że jeszcze Cię tutaj dojadę, tylko spokojnie, wiesz, trwaj w moim słowie, aż w końcu moje myśli będą nad Twoimi, aż moje drogi staną się Twoimi drogami. No ale, wiecie, rachunek sumienia, który po prostu tak kocham. No i zrobiłam sobie ten rachunek sumienia i pytanie. Dobra, a co robiłaś, zanim weszłaś do kościoła? Dawid Podsiadło miał małomiasteczkowy, telefony, es em esy. No to czego ty, Sandra, tutaj oczekujesz? Że co, że będziesz w ciszy i w skupieniu? Jak ty tutaj w ogóle... No halo. No przecież mózg masz jeden, tak? Niepodzielny, więc czego ty oczekujesz? No i idąc dalej tym tropem, zadałam sobie takie pytania. Dobra, jaka jest twoja droga na mszę? Czy ty w ogóle zapoznałeś się, zapoznałaś się z treścią Ewangelii, jaka będzie dzisiaj, z czytaniami? Czy na przykład rozważasz różaniec, jak bardzo lubisz rozważać różaniec? Bo jak nie Słowo Boże rozważamy w trakcie różańca, no to, no to co? Czy może wpadasz na mszę spóźniona w ogóle na oriencie, w ogóle, dobra, okej, jestem, czterdzieści pięć minut, pa. Zostaje w sobie to słowo? W ogóle wiesz, o czym było? Pamiętasz czytanie?
Bywa różnie, nie? Okej, już ląduję. Bogu dziękować. Nie jest tak źle. <laughs> Więc e, Miłosz, bardzo dziękuję za udostępnienie ostatnio e, nauczania Dominika Chmielewskiego. Też go słuchałam przed, e, przed właśnie w trakcie przygotowania się i w ogóle bardzo mnie inspirowało. I czyj obraz tutaj jest? Pneumatofory, <laughs> czyli ta, która niesie Ducha Świętego. Albo ostatnio bardzo popularne e, kecharitomene, pełna łaski, napełniona Duchem Świętym. I skracając bardzo turbo ekstra hiper tę konferencję księdza, to głoszenie księdza Dominika Chmielewskiego, chciałabym powiedzieć o tym, co jest gdzieś tam bardzo ważne, jednym z elementów, że ludzie, przepraszam, Pan Bóg, sorry jeszcze raz, Żydzi wiedzieli, że są wysłuchiwani przez Boga w obecności Arki, Arki Przymierza. Kto jest Arką Przymierza? Maryja, ta, która na maksa i w pełni przyjęła Słowo Boże. Więc yy, nie wiem, czy się tak modlisz, ale to mi bardzo pomaga. Jeszcze w jakiejś takiej głębszej yy, zażyłości z Maryją. Usiądź z nią, wyobraź sobie może ją nawet tak jak wiesz, normalną dziewczynę. Może nie tak jak tutaj, ale tak nie wiem. Ja to ja w ogóle bardzo uwielbiam sobie wyobrażać Maryję, jak ma takie gęste, krucze, czarne włosy, związane w piękny warkocz i siedzimy i ona mi tłumaczy, o co chodzi w Boga, nie? I nie, nie bój się jej prosić. I wzywaj Ducha Świętego, który jest centralną osobą, tak jak mówił właśnie katechizm, że, że Duch Święty, autor Pisma Świętego, wyjaśni ci to Pismo.